Ale chujowo.
Skąd?
Z okna.
No nie wierzę w to, kurwa. Konektor jest. Jak?
No, kurwa. Tak się zdarza, co.
Nice try.
A jak ja dostaję ze strzała ze skauta za... Chłopie, za ile dostałem? Miałem kewa i hełm i dostałem, chłopie, ze skauta strzała i spadłem.
Że nie dostałeś na jeden pod nogi, jak na zakręcie? Nic, obrażeń? Staliśmy wszyscy obok siebie, a dostałem za 50 na jeden.
A ja za 7, a ja za 47 dostałem. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
No ale nie dostałem, chłopie, za tyle.
Rozumiesz?
To 80 HP miałem.
Weź, Andrzej, dawaj info tylko.